Czy kiedykolwiek czułeś, że istnieje sekretny klucz, który może otworzyć drzwi do życia, o którym zawsze marzyłeś? A co jeśli ktoś by ci powiedział, że wskazówki do odnalezienia tego kodu są rozrzucone po całej historii, czekając na odkrycie? Dzisiaj zgłębimy się w jeden z tekstów, który najbardziej intrygował uczonych i poszukiwaczy prawdy, Ewangelię Tomasza oraz jedną z jej najgłębszych nauk. Królestwo Boże jest wewnątrz ciebie i wokół ciebie. Ta idea, że boskość i moc mieszkają w nas, odzwierciedla koncepcje takie jak prawo przyciągania, które sugeruje, że nasze myśli i uczucia mają moc kształtowania rzeczywistości. Ale w jaki sposób ten starożytny tekst koreluje z tymi prawami? Zostań z nami, a odkryjemy te starożytne tajemnice i sekrety. Ponowne odkrycie tekstów gnostyckich w XX wieku, w tym Ewangelii Tomasza, było kamieniem milowym w zrozumieniu początków chrześcijaństwa i starożytnych wierzeń duchowych. Odkryta w 1945 roku w Egipcie Ewangelia Tomasza wyróżnia się jako kompilacja powiedzeń przypisywanych Jezusowi. W przeciwieństwie do kanonicznych Ewangelii, ten tekst skupia się na naukach Jezusa, a nie na wydarzeniach z jego życia. Miejsce i kontekst archeologiczny odkrycia to nie tylko szczegóły historyczne. Są one fundamentalne dla naszego zrozumienia zachowania i przekazywania starożytnej wiedzy. To odkrycie podkreśla istnienie społeczności, która głęboko ceniła te nauki, do tego stopnia, że je ukrywała, aby uchronić je przed zniszczeniem. Podkreśla to wagę tych tekstów jako świadectwa trwałości myśli duchowej. Wśród jej najbardziej uderzających nauk znajdujemy twierdzenie, że Królestwo Boże nie znajduje się w fizycznych strukturach, ale wewnątrz nas i wokół nas. Ta potężna idea głęboko rezonuje z myślą, że boskość i moc twórcza tkwią w każdym z nas, co jest fundamentalną zasadą dla zrozumienia prawa przyciągania. Sugeruje ona, że nasze myśli i emocje są zdolne kształtować naszą rzeczywistość. Ale w jaki sposób ten starożytny dokument odnosi się do prawa przyciągania i prawa założenia? Ewangelia ujawnia, że poprzez uzgodnienie naszych myśli i uczuć mamy zdolność do przenoszenia gór. To poetyckie wyrażenie sugeruje, że przez dopasowanie naszej wewnętrznej wibracji do tego, czego pragniemy, wszechświat staje się podatny na nasze intencje. Kiedy Ewangelia Tomasza została przypadkowo odkryta w Egipcie przez grupę robotników, nikt nie mógł sobie wyobrazić, że to odkrycie odsłoni starożytne sekrety. Podczas kopania natrafili nie tylko na znalezisko, ale na wczesny chrześcijański grobowiec. Wewnątrz znaleźli duży dzban zawierający 13 skórzanych rękopisów, obejmujących 48 różnych tekstów.
Większość z tych tekstów należy do gnostycyzmu, nurtu, który widzi zbawienie jako podróż ku oświeceniu przez ezoteryczną wiedzę. Wśród tych rękopisów była Ewangelia Tomasza, oferująca wyjątkową interpretację ludzkich poszukiwań duchowych. Według gnostycyzmu jesteśmy w swej istocie duszami w ciałach fizycznych, tęskniącymi za wzniesieniem się poprzez prawdziwą mądrość. W kontekście Jezus postrzegany jest jako niosący światło, przewodnik, który przychodzi, aby zaoferować wyzwolenie z niewiedzy, ujawniając głębokie prawdy intymnemu kręgowi uczniów, w tym Tomaszowi. Co ciekawe, gdy badamy różne ścieżki duchowe, zauważamy zbieżność ku tej samej idei. Ta idea sugeruje, że włączenie takich nauk do współczesnego kanonu biblijnego mogłoby poszerzyć nasze zrozumienie utajonego potencjału tkwiącego w każdej istocie. W podejściu, które znacząco odbiega od konwencjonalnych narracji, Ewangelia Tomasza oferuje perspektywę, która może być zarówno odsłaniająca, jak i wymagająca. Ten tekst sugeruje, że prawdziwe zrozumienie i osobista moc wyłaniają się nie ze ślepego przywiązania do doktryn, ale z introspekcji i rozpoznania zdolności jednostki do kształtowania rzeczywistości wokół niej. Przyswajając tę ideę, każdy człowiek może doświadczyć rodzaju objawienia, rozpoznając moc, jaką posiada, aby przekształcić swoje istnienie w manifestację boskości tutaj na ziemi. W przeciwieństwie do kanonicznych tekstów, Ewangelia Tomasza prezentuje obraz Jezusa, który różni się od tego tradycyjnie propagowanego przez Nowy Testament, budząc krytyczne pytania wśród przywódców religijnych. Wiadomo dziś, że co najmniej 45 ksiąg zostało całkowicie usuniętych lub gruntownie zmodyfikowanych, dając początek temu, co dziś znamy jako zachodnią tradycję biblijną. Te modyfikacje wymazały fundamentalne nauki o współzależności wszystkiego i języku, którym artykułuje się to uniwersalne połączenie. Wykluczenie tych nauk rodzi pytanie, czy zostały one odrzucone z powodu braku autentyczności, czy dlatego, że reprezentowały uniwersalne prawdy, które były celowo ukrywane przed dominującymi narracjami? Jakie interesy kryją się za ich wykluczeniem? Ta selektywność dostarcza nam ograniczonej wiedzy duchowej. Pomijając rewolucyjną ideę, że wszyscy dzielimy tę samą boską moc, którą manifestował Jezus. Moc nie powinna być postrzegana jako coś zewnętrznego i przerażającego, ale jako nieodłączna część naszej istoty.
Rozpoznanie tej jedności mogłoby całkowicie zmienić nasze postrzeganie życia na przestrzeni dziejów. Nasza różnorodność nie rozdziela nas. Wszyscy jesteśmy wyrazami jednej świadomości, manifestującej się na różne sposoby. Wyobraź sobie zastosowanie tych nauk w swoim codziennym życiu. Postrzeganie każdej chwili jako okazji do rozpoznania boskości w sobie i wokół siebie. Ta praktyka może przekształcić sposób, w jaki wchodzimy w interakcję ze światem, zastępując lęk i strach poczuciem spokoju i wewnętrznej siły. Poprzez dostrojenie się do naszych myśli i emocji, jak sugeruje Ewangelia, stwarzamy przestrzeń do tworzenia rzeczywistości, która odzwierciedla nasze prawdziwe ja. Ta koncepcja jest żywo ilustrowana w fragmencie z Ewangelii Tomasza, który oferuje nam jasny obraz mocy tkwiącej w rozpoznaniu tej wewnętrznej jedności. Ten fragment podkreśla pułapkę wierzenia, że najwyższa moc jest poza nami. Kiedy pokładamy wiarę w zewnętrzne źródła, pozwalamy im rządzić naszym życiem, odsuwając nas od prawdziwego źródła mocy i światła, które tkwi w każdym z nas. Neville Goddard, wpływowy myśliciel w tej dziedzinie, pokazuje nam, że poprzez wyobrażanie sobie i odczuwanie, że nasze pragnienia są już rzeczywistością, otwieramy drogę do ich manifestacji. Ta idea, centralna dla prawa założenia Goddarda, podkreśla, że zgodność myśli i emocji z naszymi aspiracjami pozwala nam realizować nasze najgłębsze marzenia. Zasada ta dotyczy również tych, którzy dążą do przekroczenia ograniczeń codzienności, do przekształcenia bezsilności w siłę, cierpienia w witalność, niespokoju w pokój, a braku w obfitość. Myśl, ta magnetyczna siła jest naszym narzędziem konstrukcji, a zgodnie z zasadą, że podobne przyciąga podobne, myśli materializują się. Im bardziej wyrafinowane i wysublimowane są nasze myśli, tym potężniejsze i subtelniejsze stają się w swojej zdolności kształtowania rzeczywistości. Ten proces wyrafinowania jest dostępny dla każdego i podlega uniwersalnym prawom. Wszystko we wszechświecie zaczyna się w niewidzialnym, zanim przejawi się w widzialnym, w idealnym, zanim stanie się rzeczywiste, a w duchowym, zanim się zmaterializuje. Sfera niewidzialna jest przyczyną. Widzialna to skutek. Ewangelia Tomasza, prawo przyciągania i prawo założenia zapraszają nas do odkrycia mocy tkwiącej w nas. Wyzwalają one nas do zgodności naszych myśli i emocji z naszymi najgłębszymi pragnieniami. Nie poprzez pobożne życzenia, ale poprzez głębokie zrozumienie naszej boskiej natury.
Uświadomienie sobie, że Królestwo Boże jest wewnątrz nas i wokół nas, może zmienić życie każdego z nas. Spróbuj poświęcić kilka chwil każdego dnia na połączenie się z tą prawdą, obserwując, jak wpływa ona na twoje postrzeganie siebie i świata. Ta prosta praktyka może być pierwszym krokiem do odkrycia mocy i spokoju, które już istnieją w tobie. Dziękujemy za oglądanie. Jeśli ten film rezonuje z tobą, zostaw lajka oraz zasubskrybuj kanał. Zostaw także komentarz, co o tym wszystkim myślisz. Do zobaczenia w kolejnym filmie.